To się nazywa błyszczyki olejne. To jest druga część. Odłóżmy sobie na półeczkę z wszystkimi tymi kosmetykami. Mamy jeszcze dużo rzeczy. Jeszcze. Przejdźmy do ciuchów. Bo ciuchy są najważniejsze, bo mi zawracają całość, a potem pokażę wam resztę. Jak coś, to będą dwie podobne rzeczy, bo kupiłam akurat dwie podobne rzeczy, ale tylko różnią się kolory. To jest taka bluza fioletowa. Jeszcze kolejna bluza. Tak się prezentuje. Czas na spodnie. Tak się prezentują. Dzisiaj mam takie. I taką koszulkę. Ktoś to byłam w Oławie na zakupach dzisiaj. Po spodniach koszulka z licencji Sanrio. Słuchajcie, ja w piątek nie idę do szkoły. Ale jakbym miała iść, to dajmy to od początku. Pierwszy, oczywiście zaczynając od koszuli. Zaczynam z tych nowych ciuchów. Pierwsza rzecz to jest jedyna koszulka. Następna rzecz, jedyne spodnie. Patrzcie, jak to do siebie pasuje. Następną rzeczą jest ta bluza. Przymierzmy ją. Tak się prezentują na mnie spodnie. Myślę, że są git. Jeszcze tu zostało. Pomóżcie mi to odciąć. Wiecie, po co to robię? Po to, żeby mogę pokazać, jakbym wyglądała w tych ciuchach i z makijażem. No, trochę mi spadają. Chwilę zawiążę się.
Dobra. Następna rzecz. Dobra. Gotowa. Mam na sobie Hello Kitty koszulkę. Ciągle muszę... To normalne są kieszeni, nie? Oczywiście mają niebieski. Zawsze marzyłam o takich spodniach, które mają tu dwie kieszenie, tu jedną. Jeżeli sobie idziecie i podchodzi ktoś i pyta, za ile mogę ja kupić? To bym była ja. Dobra, ostatnia rzecz. Tak się prezentuje. To prawda jeszcze ten. Mam metki, ale trudno, to się zaraz obetnie. Muszę to założyć, żeby wam się pokazać w pełnej okazałości. Tak się prezentuje. Dobra, koniec tego pokazywania. Czas na makijaż. Muszę jeszcze obciąć to o. Dajcie mi chwilę. Ale zostawiam sobie tą plakietkę. Oczywiście nie byłabym sobą, jakby to nie była moja pierwsza. O, to jest moja pierwsza plakietka. To jest moja druga. Tak zbieram plakietki z Hello Kitty. Jak macie jakąś z licencji Sanrio, z licencji Sanrio tu też, to piszcie, w jakich sklepach znaleźliście ciuszek z licencji Sanrio. Pięknie to jest. Cały czas na różowo. Idziemy w stronę makijażu różowy. Mamy tu różowy krem, żel, ale ja na to mówię krem, bo to jest mój podkład. No może nie jest różowy, ale ma opakowanie różowe. To różowy żel. I może na ustach nie będzie ma różowy. Ale pokażmy tylko jeszcze slime. Takiego mojego. Oczywiście nie otworzonego trochę, nie? Ale mojego, bo ja to kupiłam.
Tak się prezentuje. On jest fajny, bo miękki. A jeszcze tamten, tam na górze jest w pudełku. Jak widzicie, coś takiego ciemno. O, to. To z tą nakrętką. Nie to niebieskie, tylko to z tą nakrętką, tylko że to jest bez nakrętki, tylko tak wygląda, bo to jest fajny slime. Poza tym kupiłam sobie nowego, fioletowego. Ale nie dzisiaj, bo dzisiaj patrzcie, co sobie kupiłam. To do etui mojego nowego telefonu. Oczywiście nagrywam na mamy. Mam to samo konto. No patrzcie. To jest mój ten. Mój puder, który się skończył. A może jeszcze to minimalnie jest. Ale się skończył. Oficjalne tu rozcięcie. Nie pytam. Oficjal. O, jak to dmuchnęło. Oczywiście jeszcze spróbujemy wydusić chociaż trochę z tego. Chwila. Może to... Dobra, nie da się z tego wydusić. I może tak przecięłam i sobie na dodatek tu sobie tak dźwignęłam. No. To był mój stary krem. Tak. To jest mój puszek. Nie wiem, jak to wytrzyma. No, wodę. Ale okej. Bajo.